Język angielski, zaimki dzierżawcze w języku angielskim, possessive pronouns. Zaimki dzierżawcze w języku angielskim, possessive pronouns, to część zdania określająca przynależność. Z ich pomocą można więc określić, że coś należy do kogoś, ewentualnie czegoś, na przykład zwierzęcia. Zrozumienie i poprawne użycie zaimków dzierżawczych w języku angielskim jest bardzo ważne do płynnej i precyzyjnej komunikacji. Właściwe użycie tych zaimków pozwala na wyrażenie różnych relacji i posiadania w sposób efektywny i zrozumiały. Zaimki dzierżawcze są niezbędne do tworzenia pełnych, sensownych zdań. Są one używane w szerokim zakresie kontekstów, od codziennych rozmów po formalne pisanie. Pełna lista zaimków dzierżawczych w języku angielskim. Liczba pojedyncza. Ja, mine, mój, moja, moje, moi. Ty, yours, twój, twoja, twoje, twoi. On, his, jego. Ona, hers, jej. Ono, its, jego, tego. Odnosi się do przedmiotów oraz zwierząt, dlatego jest rzadko stosowany. Liczba mnoga. My, ours, nasz, nasza, nasze. Wy, yours, wasz, wasza, wasze. Oni, one, theirs, ich. Przykłady. This jacket is mine and that is yours. This jacket is mine and that is yours. Ta kurtka jest moja, a tamta twoja. Where is Steven? Is this mobile his? Where is Steven? Is this mobile his? Gdzie jest Steven? Czy to ten telefon komórkowy jest jego?
This isn't Dorota's car. Hers is much older. This isn't Dorota's car. Hers is much older. To nie jest Doroty samochód. Jej jest znacznie starszy. I met a friend of yours today. I met a friend of yours today. Spotkałem dzisiaj jednego z twoich przyjaciół. Does this hotel have a swimming pool of its own? Does this hotel have a swimming pool of its own? Czy ten hotel ma własny basen? Is this your pencil? Yes, it's mine. Is this your pencil? Yes, it's mine. Czy to twój ołówek? Tak, mój. It was his fault, not hers. It was his fault, not hers. To była jego wina, nie jej. Podstawowe zasady użycia zaimków dzierżawczych. Użycie zaimków dzierżawczych nie posiada zbyt wiele reguł, co oznacza łatwą naukę. O czym należy pamiętać, stosując angielskie zaimki dzierżawcze? W przeciwieństwie do polskich odpowiedników są nieodmienne. Nigdy nie zmieniają swojej formy, na przykład mine w tłumaczeniu na język polski może oznaczać mój, moja, ma, moje, me, moi, mojego, mego, mojemu, memu, moim, mym, mojej, mej, moją, mą, mojego, mego, mojemu, memu, moim, mym, moich, mych, moimi, mymi. Nie ma więc wymówek, można się tego nauczyć. Są samodzielne, co oznacza, że stosujemy je zamiast rzeczownika, a nie z rzeczownikiem. Mogą pełnić rolę podmiotu i dopełnienia w zdaniu.
W połączeniu z of oznaczają jeden z w liczbie pojedynczej lub jedni z jacyś w liczbie mnogiej. Na przykład a friend of mine, jeden z moich przyjaciół. Some relatives of hers, jacyś jej krewni. W następnym filmiku pojawi się mały sprawdzian, który warto zobaczyć, a co za tym stoi, sprawdzić swoje wiadomości. Link pojawi się w prawym dolnym rogu. Jeśli chcesz więcej takich filmików, to napisz w komentarzu. That's all for today. See you later. Poland, you stay classy.